Nie, zaklep go.
Dobra, jem koksa.
Klep go. Klep szpaka.
Typek pada, Almen, tego Marcelo, Marcelo, Deda. Poliżę.
Ej, pomóżcie, trzech mam na klacie.
Cinek, klepesz go.
Knokaj mnie, Pixel.
Myślałem, że coś komuś padło, czy mi się wydaje?
Refilajem.
Dawaj, Pixel.
Ej, pomóżcie, trzech mnie klepie.
Ej, tam Cinek ma tego.
Cinek ma jednego.
Ej, seta mam na
Nie polizał.
Pomóżmy Pablomowi.
Ej, gonią mnie, Paweł!
Ej, mnie trzech goni, pomóżcie.
Ja jestem na koksie.
Pablo jestem.
Lećcie z nimi do wody, ty, pomóżcie.
Kurde, ja mam cały czas czterech na klacie.
No ja też mam jakoś podobnie.
Kapeci.
Już się ogarnę.
Ile typa?
Nie będę miał refilu zaraz.
Ej, pomóżcie, no.
Chrupka, chrupka, on jednego koksa.
Dawaj go, Almen.
Marcelo też jeden.
Szybka.
Chrupek, chrupek pada.
Refilajem.
Pomagam ci.
Dwóch mnie klepie.
Kurde.
Do wody go stokam, jakby
Ej, trzech mam
Lecę, lecę.
coś.
Biegnę, biegnę.
Daj Pixel go.
Ej, biegnę.
Trzech mam, dobra, ja muszę spadać.
Ile typa?
Goni mnie trzech.
Tam jest
Ej, Ender Chest.
Tak?
Tak.
Dobra, opuścili mnie.
Potrzebuję Ender Chesta.
Ej, klepię.
To nasz target, mam wyrobioną markę jak jebany
Fraga mam.
Nie wiem właśnie, pali się?
Jest na koksie.
Na koksie jest?
O.
A ja nie mam tej tego.
Jest tam. Ile typa?
Pixel, jak ubijemy?
Klep się.
Jaku, no nie mnie!
Ile typa?
Gdzie jest?
Dawajcie chrupkę.
Pomóżcie, mam...
Jestem, jestem, jestem.
Ja mam sam pokazuję, dawaj go.
Daj chrupkę, daj chrupkę.
Oni są no fillami, oni to dawajcie.
Kolejny oberwał, konsoleta dymi, a ja z uśmiechem na twarzy zamykam drzwi od kabiny.
Jestem w koksie, chodzi refi.
Koma nie ma koksa.
Zostawcie Dobra, ja tu jestem. O w dupę, ile Cinek gonią cię, dobra.
No, Ender Chest, szybko.
Cinek, pomagam ci, pomagam ci.
Dawaj.
Postaw mi Endera.
No wiem, Jaku. Kurde. Jaku mamy... Dawaj jeszcze.
Dobra, ich ja się zajmuję.
Ej, ten chrupek pada! Silny!
Czekaj, biorę seta.
To dawaj go. Wyperłował!
Ale nice, mam hełm.
Bije się.
No to czekaj, ja też zmienię.
A zjadł koksa?
Nie.
Ender Chesta nie
pijaka wiecznie spada ze
Pada.
Dobra.
schodów. Co gdyby nie my,
Pablo, biegnę.
Żyję.
co byś zrobił teraz?
Tego szpaka.
Łoju lachę, podgląd trzmiela.
Jace'a też mam.
Jedyny taki skład to alkoterapia.
Poliżę.
Cinek.
Po porady dzwoni do mnie twój
Goni mnie w trójkę, goni mnie w trójkę.
Ja
Dobra, ja
pieprzony psychiatra.
nie brałam już od
Pokręci ziemią, ja poruszam niebo.
Pomóż ktoś, Cinu!
To on kłóci
Dobra, mam na nich fokus.
Biegnę.
się o wynik w Monego.
Almen! Almen ma laga!
Lepiej, lepiej, dawaj go.
Napierdalają bębny, zaciska zęby.
Ej, Almen ma laga!
Ej, ja stoję
A nie, nie ma. Ej, pomagamy
Nie
Nie.
Jakowi.
Maska Halloween na twarzy, zły to kości szpiku.
Szybko, ja muszę buta zrobić.
Nie mam zjedzonego koksa.
Skąpa siro, cukierek czy psikus.
Typek tu jest. Już jednak
Nasza mała
Ja nie
Jestem na
gra
tylko 5 lepszych dał.
koksie, no nie.
pochowanego. Gaszę światło, dźgam na oślep, inferno terror. Ze mną są zwyrole, twoja córka niech
Jaku, dawaj plecy, pomagam ci.
Dawajcie, bijemy.
ucieka z domu. Chyba że chce robić za dodatek do kondomu.
No, Jaku, pomóż teraz.
Wcześniej czy później i tak skończysz w worku.
Relognijcie przez walkę jeszcze. Jeszcze raz tylko 10
Jaku.
Póki co twój krzyk, partytura
sekund się relognie.
Typek pada.
tortur.
Jeszcze
Każdy kojot
Padanie ma ten.
ostatnie za chwilę.
wie, która jest
Tamten ma padanie.
Ej, ty...
godzina.
Nate
Admin.
Nie ma na nas skurwysyna.
Koleś na flyu przeleciał, widzieliście to?
A co?
66.6 FM.
Pomóżcie mi!
Teda,
Pomoże mi ktoś!
Jestem.
Już reloga strzeliłem.
Ale nie ma
Teda,
My no ma nie.
Dawaj, Jaku, tego chupek, on pada!
Słyszysz to Radio Killa. Każdy z nas tylko na psach się
Menu jakiś.
Dobra, teraz ja je koksa, jolo.
sprawno bija. W rozgłośniach hip-hop, o mamma mia.
Dziurę ma!
Dziś to wszystko nie sięga nam do
Ale dawaj.
Nejor.
kija. Nawijam, co nie
Oni mają knoki
Ej, ich
trafia
cały czas,
jest za
lamusom w
chłopie.
dużo.
usta. Im spust w usta, na nich patrzy chuj z lustra.
Dawaj tego szpaka, dawaj, Jaku, dawaj go.
Twoja kochana znów nie puszcza cię do łóżka, jest jak twoje nagrania.
Jak
Po cichu się puszcza, potem tania puszcza.
Ej, Jaku, pomóż mi tu, mi Almenowi.
Dziurę mam, dziurę mam.
Wbijam to, jak się czujesz. Ty nie słuchasz rapu, ty go tylko podsłuchujesz.
Gdzie plecy, plecy, plecy.
Ej, cyfr!
Ktoś się opluje, ty powiesz, że pada deszcz.
Ora jest kurwa.
Pomóżcie mi!
Chcesz być grubą rybą, a cię dupo zjada leszcz.
Już typy tam idę go.
Ej, jestem tutaj, gdzie wcześniej, gdzie wcześniej.
Wiesz, to 6, 6, 6
Kurde, nie
Laga ma jeden!
FM. Na upadłych MC chłodny, żałobny tren.
Nejor, nejor!
Znów odcinam wam tlen.
Dzięki.
Co się dusisz?
Dawaj, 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 dawaj.
Z prochu powstałeś, w
Ej, mam
Dzięki, Pixel.
proch się obrócisz.
cela!
Każdy kojot wie, która jest godzina. Nie
Ale mamy dwie
Ej,
ma na nas
klepy na...
nie bijcie, tylko dawaj, cyfr!
skurwysyna.
No.
Właśnie to ci pokażę, idź po
Klepę ma.
66.6 FM.
Paweł.
To co słyszysz?
Dobra, dobra, idę tam.
Cinek, dawaj ich!
Radio Killa.
Dawaj Fają, fają.
Mi się fight wchodzą.
Radio Killa.
Dobrze, ja go dobiję.
Radio Killa.
Ten ma te sypie, dawaj go!
No, Cinek!
Okej, sorry, sorry, sorry. Ja mam wszystko Pablo, plecy, Pablo,
O.
Każdy kojot wie, która jest godzina.
plecy! Dziurę ma, dziurę ma!
Nie ma na nas skurwysyna.
Nice, nice.
Kur...
66.6 FM. To co słyszysz?
Dzięki.
Sorry.
Radio Killa.
No chciałem się...
Radio Killa. Radio Killa.
Lol.
Pada ten szkier, pada, ten szkier pada, on już nie ma koksu.
Knokaj. Knokaj.
Ej, pod wejście ktoś!
66.6 FM.
O.
Ej, Amen, Amen, dawaj tego.
Piksel, dawajcie! On nie ma koksów, trzeba go sfokusować.
Lol.
On lognie chyba.
Jaku knok, knok.
Jak jestem, spadłem.
Fuck, jakie zjeby.
Dawaj Golmen!
Lag!
Akurat zlogowało.
Almen knok.
Knokajcie mnie, knokajcie mnie.
Knok. Ale kurde,
Ja muszę Ender Chesta.
Ale knokło.
knoka nie ma.
Czekaj, muszę Ender Chesta. Dobra, spoko. Czekaj, ja
Przeprowadź
Reloga.
zostaw go.
go, dawaj go.
Zostaw Ender Chesta jeszcze chwilę.
Dobra, ja go z knoka zbiorę.
Dawaj go.
Dawajcie z knoka go.
Fosa, ja biorę go do fosy go, do fosy go. Dawaj go, Pablo, knoknę.
Ło, człowiek, patrz, fosa. Jeb.
Naj!
Dawaj fosę, jeb.
No fuck.
Jeb. Czemu ten śmieć?
Butów nie mam na ten.
No dawaj go.
Knokaj.
Dobra, biegnę.
Go. Dawaj, Jaku.
Gdzie wy jesteście?
Na Kubie.
Jaku, typy.
Ja nie mogę tego... Ja nie mogę...
Perła.
Ej, bijamy to na czarno.
Ma ktoś perłę?
Cinek, chodź tam. Tu są typy, no typy są przy...
Jest Paweł, Paweł!
Klep go!
Dobra, nie, chodźcie, wracamy, wracamy.
Paweł, sklep go.
Wracamy.
No chcę, tylko mi pomóżcie.
Gdzie jesteście, Paweł?
No biegnę, ja biegnę za tobą.
Jakiś knoczek by się przydał.
Paweł, gdzie
O,
Jestem za tobą.
jesteście?
oni są free killami, ale tyle przyspiesza, że to
300 na 2, 300 na 3600.
300 na ile?
Knokaj! John Jaku.
Tam.
Ej, fajerki nie ma.
Ja też nie mam fajerki, ja koksa nie zjadłem.
Ja też nie mam.
Też już nie mam.
Ja tylko 6 refów.
Ja mam 0 refów, weź mi daj jednego chociaż Marcel.
Masz dwa.
Dawaj, Cinek!
Ej, kto go...
Chrupka, chrupka.
Ja dwa refy i koksa przyniosłem, jak coś to koksa dałem, bo nie zjadłem jednego.
Nie ma was, nie widzę was.
Kordy jeszcze raz.
Knokaj, Jaku.
Kordy, kordy.
Kordy mi dajcie.
No, jesteśmy po z drugiej strony.
Gdzie?
Kremu?
Koks?
Nie, refil. Pomóżcie mi z tym komi jakimś.
No to daj kordy.
Ej, wiaderka nie ma już.
No daj kordy.
Ej, tutaj Jaku! Jednego klepiecie, Jaku!
Fajnie.
Ale on sypie.
No ale ja padam!
Knokuj, knokuj.
Boże, Jaku!
Pomóż
Ja nie mogę. No nie, dobra.
Jaku! Padnę, nie?
Dobra,
kordy szybko.
No Cinek!
Klepam tego, ja tam kto krzyczy, kto krzyczy?
Paweł!
Dobra, idę pomóc.
Paweł, jestem, dawaj ich do fosy.
Muszę zrefilować.
Marcelo leci do fosy.
plecy masz, klep go.
Dobra, ja idę pomóc.
Marcelo do fosy leci.
Lak.
Marcelo do fosy.
Cinek, masz tego plecy, czy nie?
Spadł prawie.
Cinek, jesteśmy.
Paweł, skrokuj mnie tak.
Nie mogę, nie sięgam.
Z tyłu ty.
Perle.
Nie mam.
Nie
Dobra, czekaj.
Marcelo, Marcelo.
klepać mnie. Knokaj, knokaj.
Chrupek idzie i chrupek pod wejściem.
Jeden prawie. O nie, fajra mi się skończyła.
Pablo, czekaj.
Fajra mi się skończyła. Im też zresztą.
Chrupek, dobra, jesteś
No, co ty
Knokaj mnie ktoś.
będzie
robisz? Patrz, zblokował go!
Co tam?
No nie mogę.
Dawaj go, dobry Pablo.
Pomóż mi, Pixel!
Wiaderka nie ma, wiaderka nie ma, pomóżcie się.
Knokaj, knokaj mnie.
Odsuń się, nie mogę go klepać!
Almen, dawaj go.
Dawaj go, oraj stąd, oraj stąd!
Jem koksa.
Dawajcie ich do tej pieprzonej fosy.
Paweł.
Zjadłem koksa, bijemy tu.
Koks, jest koksa i zjadłem.
Tylko chrupka ja oram.
A wiaderko.
Ej, szlek.
Albert plecy, dawaj go.
Dawajcie, bo...
Ej,
Dawaj to. Dawaj tego.
No, odsuń się.
Dawaj
Dido TS jest.
Pawelsowi pomagam.
Pawelsa! Musiałem koksa.
Ja sobie radzę tu.
Pablo
Ja tutaj mam typów, no.
Dawajcie wybuchło, lol.
On ma nie zorać. Jadę na niego koksa. Knokaj ktoś.
Nie. Poleciał.
Nice.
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 Ej, reszta, bijemy.
Pablo mi jest
Co wy robicie?
Gdzie jesteście? Gdzie jesteście?
Sorry, Almen.
Pablo, Pablo, dawaj, Pablo.
Fuck.
Ej, pomóżcie mi Pablowi.
Pawlowi pomóżcie! Cidek, dawaj Pawlowi!
Dawaj tego Gdzie ty jesteś?
Lak, lak.
Pablo, gdzie ty jesteś?
Od wejścia. Jaku.
Koksa mi się przynieść, nie?
Dawajcie, dawajcie, oni zorają.
TNT wystrzelone, dawaj.
Pięć poszło!
Jaku, leć!
Cidek, knokuj pierwszy, obejdziemy forta.
Dobra, bijamy, bijamy.
Knokuj to Pixel, knokuj
Ej, wbijamy do nich do środka, go.
Jeszcze... Cidek!
No co ty?
Knokuj.
Knokuj. Pixel leć. Knokaj ci.
No tam... Ich jest 4, 5.
Będą
Ej, chodźcie tam na
5.
dosować.
TS-a, ej, chodźcie tam na TS-a.
Ej, nie, nie, nie.
No jak mamy zmienić TS, jak nas typy gonią?
Fox. Ale
No właśnie.
No.
oni będą dosować.
A ja wychodzę z forty.
No ale pomóżcie nam!
Już idę.
Ja wychodzę z forty easy.
Ej, chodź, chodź tutaj, chodź.
Pomóż mi!
CHD.
Pomóż mi, Jaku!
Ja mam ci pomóc, jak tylko nie 5, 6.
O nie wiem, dać mi etka lub coś?
Ja nic nie mam.
No chodź mi tu pomóż!
LTHD!
LTHD! Ja shiftuję w trybach LTHD, ile ty ma?
Typy są.
7.
Jaku, weź! Mam 4
Hadelowi.
To LTHD biegnie, ona.
serca! No nie mam wody, pomóż mi!
Jaki to...
No pomóż mi, Jaku!
Nie, czy ja mam ci...
Ale ty jesteś ciota!
Gonicie, co ty daleko
Pomóż tu przynajmniej, żeby mnie nie zwalili do wody! Jaku!
Ja mam ci pomóc!
No, knoknąć ich! Pomóż, jestem w wodzie, zobacz!
Pomóż!
No on biegnie sobie! No nie, bo...
Kordy!
No zostawił mnie!
Kordy!
Jezu, Paweł, nie
Boże, Jaku!
mogę ci pomóc!
Kordy!
No chodź tu!
Ale ja tylko mnie
Kordy!
240 na 3, 270. No jak on to zrobił? Pomóż mi!
Ja nie mam jak!
Jesteś ciotą największą, stary.
Boże, Jezus, nie mogę ci...
No to jest największa ciota w gildii.
Ale zastanów się, Boże.
No, że możesz mi pomóc odknokować kogoś, a nie jak ciota.
O, no, jest 80 tam.
Pff, jesteś ciotą i tyle. Free kill.
No dobra.
No i teraz uciekasz zamiast mi tu pomóc, nie? Ja jem drugiego koksa i nie mam bańki, tak? A ty możesz ich odknokać.
Odknoka ci przy okazji pewnie ja mam jeszcze.
No pomóż mi, jestem za tobą, wylej wodę, cokolwiek.
No jestem.
No pomóż mi, proszę.
O, masz hapsa.
Ja już biegnę. Chodźcie mu pomóc, no nie bądźcie tacy.
Ja pier...
Oraj pod rage'em.
Się na FPS, bo są takie lagi.
Możesz teraz ty w nich, nie wiem,
Ej, rzucę ci perełkę.
A co ci się, Paweł, dzieje?
Ja nie mam perły!
Ja ci rzucę moją.
No to rzuć.
Ale nie wiem, czy się złapiesz.
Ej, kordy, Paweł.
Rzucaj.
Paweł, kordy.
No biegnę pod rage. Rzuć teraz!
Pod rage. Biegnij, biegnij, czekaj.
No knokują mnie, nie mogę, nie mam koksa! Pomóż mi, chodź tu, bij w nich!
Rage to
Jakie
No pomóż, nie mam już przy sobie koksa, please!
Paweł, dawaj no.
No proszę cię!
Nie mam ci pomóc.
No wbij się w nich! 3 serca mam!
O! A ty mały bałwan. Ciebie nie rozumiem, człowieku. Ty jesteś jakiś nienormalny, upośledzony na głowę. Kurwa, jak.
Dobra, zorasz?
Co?
Dobra, LCHD mnie goni.
To lognij się, lognij się, Paweł.
Wskakujemy do fosy?
No możemy.
Ilu ich jest?
A robisz...
A mnie 7 goni z LCHD.
Skoczymy?
Nie wiem, może tu się skoblujemy. Dobra, lecimy, dawaj.
Logo. LCHD mnie goniło.
Ja perełkę skakuję.
User joined your channel.
Dobra, jestem.
Ja nie mam perełki.
Chodźcie do Fox
Ej, chodź, kosy.
Nie mam perełki.
lepiej idę.
I mięska już.
No to lognij się.
Mironku zabił rozumiem.
Lecę do fosy. Jestem... Pa, pa, pa. Water.
Nice.
Ile ty, pacioty, masówka ruda.
No serio, ty.